Hej wszystkim, z tej strony Mariusz. W dzisiejszym materiale chciałbym Ci przedstawić pięć powodów, dlaczego Twoja książka może się nie sprzedawać. Zaczynajmy.
I could use a little something. Cover what it is is really nothing. Concussion about my memory.
Włączę sobie notatnik, żeby pokazać Ci, jak to wygląda. Pierwszy podpunkt jest to nisza. Dlaczego nisza? Ponieważ bardzo istotnym jest wybrać odpowiednią niszę przy dodawaniu zeszytu czy też, czy też książki, żeby po prostu te produkty się sprzedawały. Bo jeśli wejdziesz w niszę, w której po prostu nie ma ruchu, ludzie nie chcą kupować książek, nie potrzebują książek takich lub też zeszytów, no to wydajesz na marne tak na dobrą sprawę, bo nikt tego nie kupi i to tak może wisieć cały czas. Możesz wydać serię pięćdziesięciu zeszytów pod daną serią, w której nic się nie będzie sprzedawać, bo po prostu nie ma na to zapotrzebowania. Więc moim zdaniem też dobrze wydawać dużo mniejsze serie na samym początku, wydać pięć dziesięć zeszytów, może nawet piętnaście i zobaczyć, czy cokolwiek zaskakuje. Jeśli nie zaskakuje, nie tworzysz tego, idziesz dalej, szukasz czegoś innego, bo to już będzie naprawdę marnowanie twojego czasu. Jeśli stworzysz aż pięćdziesiąt zeszytów, zajmie ci to dwa dni lub czasami może nawet dłużej, jeśli są i mega dobrze stworzone. A jeśli wydasz te dziesięć, zrobisz to w pół dnia, może nawet, może nawet w krócej i wtedy po jakimś czasie widzisz, czy opłacało się robić tą serię, czy też nie. Drugim punktem są słowa kluczowe. Słowa kluczowe. Moim zdaniem jest to jedne, jeden z najważniejszych aspektów publikowania na Amazonie, na Amazonie K D P, ponieważ jeśli dobierzesz dobre słowa kluczowe, które nie są tak konkurencyjne, twoje książki, twoje produkty po prostu mogą się mega dobrze sprzedawać. Jeśli wybierzesz słabe lub zbyt konkurencyjne, jak na przykład notebook, czy też notebooks, journal i tak dalej, i tak dalej, takie mega banalne, które są już na rynku od kilku dobrych lat, zastawione i upchane mega, to po prostu nie masz szans się przebić przez te, które się już sprzedają, które się sprzedają bardzo dobrze. Więc ważnym jest poświęcić dużo czasu na odnalezienie tych właściwych słów kluczowych na samym początku, nie tworzenia okładki, czy też książki od razu, a później szukania słów kluczowych. Nie jest to dobry sposób, ponieważ możesz stworzyć książkę, może być wszystko fajnie i, i dobrze stworzone, ale nie znajdziesz odpowiednich słów kluczowych, które będą właśnie profitowe dla ciebie lub będą zbyt konkurencyjne, żeby się przebić na samym starcie.
Trzeci punkt, trzeci powód, dlaczego Twoja książka może się nie sprzedawać, to jest okładka. Też bardzo ważny aspekt, ponieważ ludzie mówią, że nie ocenia się książki po okładce. Oczywiście tutaj jest zupełnie inaczej, ponieważ każdy z klientów ocenia książkę po okładce. Widzi fajną okładkę, od razu czasami nawet klika buy now poprzez jedno kliknięcie i ma tą książkę. Pomimo tego, że może w środek być kiepski, może być krótka i oczywiście niezbyt droga, bo jeśli jest droga, no to jednak klient raczej nie, nie kupi jej tak z rozpędu. Ale jeśli jest w normalnej cenie, to, to może ją kupić tylko ze względu właśnie na okładkę. Co ważne jest, dużo osób, jeśli posiada Kindle i pobiera właśnie e-booka, kupuje książki ze względu na okładkę, żeby po prostu to fajnie wyglądało na swoim urządzeniu. Tak jest, słyszałem to niejednokrotnie i, i wiem, że to jest prawda, więc ważnym jest na pewno, żeby stworzyć profesjonalną okładkę. Jeśli nie znasz się na grafice, jeśli robisz to słabo, zleć to, wydasz te pięć dziesięć dolarów, to ci się szybko zwróci i zaczniesz zarabiać dużo więcej. Oczywiście mowa tutaj o e-bookach, bo jeśli chodzi o paperbacki, czyli zeszyty, to tworzyć serię pięćdziesięciu zeszytów i pięć, zlecić pięćdziesiąt okładek, no to trochę się nie będzie, na pewno, na pewno się nie będzie to kalkulować. Więc tworzenie zeszytów, tworzenie okładek do zeszytów twórz sam, czy też sama. Ucz się na swoich błędach, poprawiaj wszystko i z czasem na pewno będzie coraz lepiej i odnotujesz na pewno jakąś sprzedaż, oby jak najlepszą. Czwartym punktem będzie cena. Cena nie jest aż tak istotna jak te poprzednie punkty, aczkolwiek na pewno jest ważna, gdy już mamy fajnie odnalezioną niszę, słowa kluczowe i dobrze zrobioną okładkę. Ponieważ jeśli wystawisz swój, swój zeszyt czy też książkę drogo, możesz tracić dużo potencjalnych klientów. Jeśli wystawisz za tanio, również możesz tracić potencjalnych klientów, bo będą uważali, że twoja książka jest jakaś tania, zła, kiepska, słaba, nieprofesjonalna. Co należy zrobić, żeby dobrać odpowiednią cenę? Trzeba po prostu zbadać rynek. Wchodzisz na podobne tytuły do swojego i patrzysz, co się dobrze sprzedaje i w jakiej cenie. Robisz ten research i po prostu dobierasz optymalną cenę do, do twojej książki czy też zeszytu. I piąty już punkt, ostatni w dzisiejszym materiale, to jest sezon. Co mam na myśli przez słowo sezon? Sezon, czyli czas, w którym dane serie się sprzedają lub też nie sprzedają się w ogóle. Jest teraz, akurat teraz jest okres wakacyjny, więc Sprzedaż zeszytów i też książek może częściowo spaść. Może nie tak książek jak zeszytów, ponieważ ludzie nie chodzą do szkół, nie chodzą na studia i przez to właśnie może spaść sprzedaż zeszytów. Więc nic dziwnego, jak teraz w tych miesiącach troszkę ta sprzedaż może spaść. Na pewno ona wzrośnie po wakacjach, aczkolwiek musimy uwzględnić to, że po prostu jest okres wakacyjny i ta sprzedaż będzie troszkę mniejsza. Na pewno przed świętami będzie dużo większa sprzedaż, dużo większy boom na produkty takie prezentowe, jak fajne zeszyty śmieszne, motywacyjne, kolorowanki dla dzieci. To na pewno będzie dużo lepiej szło. Teraz przed wakacjami był dobry okres, żeby wydać na przykład książkę czy też zeszyty motywacyjne, jeśli chodzi o fitness. Ponieważ jak dobrze wiesz, dużo osób przed samymi wakacjami skupia się na tym właśnie, aby się odchudzić, zrobić formę, zrzucić zbędne kilogramy. A teraz już jeśli wchodzi okres wakacyjny, to jednak ludzie o tym zapominają lub też dążą do celu i tracą te zbędne kilogramy, ale już no po prostu takich książek i zeszytów nie potrzebują. Ja sam mam na swoim przykładzie jedną książkę w dziale fitness i przed samą, przed samymi wakacjami widziałem, odnotowałem mega boom, ponieważ zaczęło się kilka, kilkanaście sztuk sprzedawać dziennie, a teraz już nagle spadek. Nagle już jedna dziennie lub nawet zero dziennie z, yy, z tej, pod tą książką z działu fitness. Jeśli zastosujesz się do tych pięciu punktów i je przeanalizujesz, to gwarantuję Ci, że poprawisz swoją sprzedaż na Amazon K D P oraz też na A C X-ie, bo na A C X-ie przy audiobookach działa to praktycznie tak samo. Jeśli moje podpowiedzi okazały się przydatne dla Ciebie, daj znać w komentarzu. Napisz też, yy, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku, może jakiś poradnik, i zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku do końca i życzę Ci miłego dnia. Pozdrawiam.